Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak umieścić Ironmana w Warszawie z widokiem na Pałac Kultury, czyli usunięcie tak zwanego green screena, stworzenie tła do przezroczystości i umieszczenie go na podanej grafice. Po prawej stronie w oknie warstw widzimy, że dodałem już tło dla naszego Ironmana. Jeśli odznaczymy, to widzimy same tło. Mamy pierwszą warstwę Ironmana, drugą warstwę pod warstwą Ironmana tło. Czyli jeśli wytniemy zielony element, a zielone tło, będziemy widzieli tło, które jest pod spodem. Więc wybieramy różdżkę z narzędzi, zaznaczamy, dodajemy kanał alfa do naszej głównej warstwy. Po lewej stronie widzimy progowanie na osiemdziesiąt pięć oraz zaznaczenie zbiorowe. Klikamy edycja wytnij. Wycięliśmy tę część. Zaznaczenie brak. Kolejny raz różdżka, wybieramy element zielony, wytnij, zaznaczenie brak, kolejny element zielony, wytnij i mamy całego Ironmana wyciętego. Widzimy jeszcze, że mamy tutaj pewne elementy pozostałości, więc wybieramy lasso i spróbujemy zaznaczyć to odręcznie. Tu już można się pobawić, żeby było dużo dokładniej. Jest tu wiele szczegółów, więc, e, więc trzeba by się pobawić. Tutaj widzimy też jakiś kawałek zielonego elementu. Ok, przechodzimy do usunięcia. Po zaznaczeniu elementów, które sobie wybraliśmy jako niedostatecznie wycięte, możemy również wybrać opcję wycięcia bądź też wygumkowania tej, tego obszaru. Przybliżymy sobie do dwustu i możemy spróbować usunąć. No, widzimy, że element im, im bliżej, im, im dokładniej zaznaczymy te elementy, tym dokładniej wytniemy ten obszar. Przybliżę do czterystu.
Ok. Nie jest to jakoś rewelacyjnie zrobione, natomiast myślę, że przy takiej skali jest to, to nie jest to zauważalne. Tutaj jeszcze możemy, nie będę już tego robił, ale tak każdy element, który nie został, nie został zaznaczony, powinniśmy zaznaczyć i wygumkować bądź usunąć. Generalnie możemy jeszcze dodać kontrastu przy green screen, przy green screenie, ale to wtedy cały obszar nam, nam przejmie ten kontrast, więc myślę, że to byłoby lepsze rozwiązanie, właśnie takie zaznaczanie i usuwanie. Przy prostszych obrazach nie powinno być problemu z brakiem usunięcia tego tła. Generalnie myślę, że i tak wygląda to nieźle. Iron Man w Warszawie, więc jeśli film był dla Was pomocny, jeśli, jeśli wykorzystacie to rozwiązanie, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Do następnego, cześć!